Taka, zobaczcie jaka wielka. Cześć, ja się nazywam Adam i witam Was wszystkich na kanale Adam's Fishing TV. Dzisiaj jestem na rzece Fox w Wisconsin, to jest Dupree. Tutaj proszę bardzo, jak widzicie, sprzęt przygotowany, przyczepa pozamykana. Tutaj jak widzicie już parę aut jest z przyczepami. Śnieg oczywiście popaduje, a miało być słonecznie. Tam już w oddali też widać już troszeczkę ludzi jest. I co? Trzeba wyruszać jak najszybciej na lód, żeby coś połowić. Słuchajcie, jest pierwsza ryba. Zobaczcie, jaki piękny sandacz. Wow, ale piękny. Zobaczcie, jaki piękny sandaczek. Już zaraz wam go zmierzę. Ale ładna rybka. Po takie właśnie ryby tutaj przyjechałem. Albo nie będę mierzył, niech ucieka. Ale widzicie, jaki fajny. Uciekaj. No i jak widzicie, w namiocie cały czas coś mi tutaj się dzieje koło przynęty, ale na razie jedno branie zacięte. Fajny sandacz wyjechał. Po takie ryby właśnie dzisiaj przyjechałem. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby było ich jak najwięcej, żeby mógł wam je pokazać. Tutaj chyba w tym miejscu można łowić do pierwszego weekendu marca. Można wziąć 3 sandacze. Chyba tutaj nie ma wymiaru, ale jak wiecie, ja ryby wypuszczam, więc tak naprawdę nigdy się nie interesowałem, czy jest minimalny. Wiem, że nie mam maksymalnego do pierwszego weekendu marca. Później chyba do któregoś maja, to jakby ktoś był zainteresowany, to by musiał sobie sprawdzić. Można wziąć jedną rybę bodajże powyżej 28, czyli w okresie, jak przewidują, że jest tarło, ryby stąd tak naprawdę nie można zabierać. No jedna powyżej 28, ale taką rybę tutaj jest naprawdę bardzo ciężko złowić.
Nie wiem zresztą, kto by chciał taką rybę sobie zatrzymać, chyba że jako trofeum na ścianę. Ale za to wam powiem, że łódek wtedy to jest tutaj, że z jednego brzegu do drugiego brzegu po łódkach można przejść. Mam plan, że też będę chciał tutaj z łódką przyjechać. Bo tutaj już ta rzeka jest bardzo blisko jeziora Michigan. No i ta ryba tutaj z jeziora wypływa na tarło, więc tej ryby tutaj jest naprawdę dużo, pozwalają tutaj łowić tą rybę. To nie jest kłusowanie. No natomiast, tak jak mówię, jedną rybę wtedy można sobie wziąć. Kiedyś tutaj byłem, jak pokazywałem zdjęcia z kolegą Mariuszem. Połowiliśmy wtedy naprawdę fajnie. Dlatego dzisiaj przyjechałem tutaj. Wiedziałem, że lód jest już w miarę taki, że na rzekę można wejść. Później wam pokażę, jak tutaj to wszystko dookoła wygląda. No i co? Czyżby <clears throat> tylko jedna ryba? Miałem parę uderzeń tutaj w gumę. Powiem wam, że <laughs> ściągnąłem żywą przynętę i założyłem główkę jigową z gumą. I miałem parę przyłożeń w gumę, ale nie wiem, czy nie było coś mniejszego, bo guma, popatrzcie, taka guma na główce jigowej 1/8 uncji. Cały czas coś mi podchodzi, tylko łapię za ogon. Jak dalej tak się będzie działo, to myślę, że założę białego robaka i spróbuję na to. Może akurat to jakieś są okonie. Wszystko ciągnie w tamtą stronę. Tam mam wywierconą dziurę za namiotem, wrzucony transducer, a tutaj mam tylko ustawiony graf i w taki sposób dopiero siebie widzę. Nawet jak próbowałem z drugiej strony siedzieć w namiocie, a wywiercić dziurę tutaj, gdzie teraz dżiguję, nie widziałem przynęty w ogóle. Za blisko dziury były. Ale to już moje doświadczenie, bo kiedyś, tak jak wam wspominałem, byłem tutaj. No i trzeba było wtedy wynaleźć, co tutaj zrobić, żeby widzieć swoją przynętę. No i wtedy właśnie z Mariuszem wymyśliliśmy, że sobie wywiercimy za namiotem. No i doświadczenie procentuje. Muszę trochę się pochylić. No nie. Zobaczcie. Ale to jest, moi drodzy, sieja. To jest sieja. Popatrzcie, jaka wielka. Popatrzcie, jaka sieja.
Piękna ryba. Królowa polskich wód kiedyś. A jest, przez ręcznik trzeba ją brać, bo jest taka silna i taka śliska. Ale zobaczcie, jaka piękna. <laughs> Ale jestem zadowolony, ale super. Uciekaj. Uciekaj. Już wam pokażę na co. Może byście chcieli kiedyś tutaj przyjechać ci, co mieszkają w Ameryce. Popatrzcie. Czerwona główka jigowa i dwa waxworm, białe robaki. Tak ten zestaw mam zrobiony. Przysłonię ręką. Dwa waxwormy, Tombstone, główka jigowa na haczyku, który się rusza jeszcze. To co widzieliście na moich filmach przed podlodówką, przygotowania do podlodówki. To jest właśnie z tego roku zakup. Fajnie, fajnie udało się to rybę wyholować przez ten ruchomy haczyk. To wszystko pracuje razem z rybą, więc ryba jak chce się wyszarpać, nie do końca może, bo ten haczyk rusza się. No, powiem wam, że jestem pod wrażeniem tej główki. Pierwszy raz udało mi się tak dużą rybę złowić na tak małą główkę, na tak mały haczyk i ryba się nie wypięła. No i jest kolejny sandaczek. Puszczam go szybko, bo tam na dole trochę ich jest. Jeden mi się przed chwilą wypiął. Podpłynęły, no zobaczymy. Mam kolejną rybę tutaj na deadstick. Zobaczcie, kolejna sieja. Taka, zobaczcie jaka wielka. Zmierzę ją. Chcę wiedzieć, ile ta ryba ma, bo powiem wam, do małych nie należy. Patrzcie. 21 cali. 21 cali ryby. Puszczamy. Tutaj.
No już jest całkiem, całkiem nieźle. 4 ryby, 2 sandacze, 2 sieje, czyli w Ameryce to jest whitefish. Przekonanie już mam, że następny film to na pewno będzie już na siei. Póki jeszcze zostało tej zimy, to trzeba wykorzystać ten czas, że jezioro Michigan zamarzło na tyle, że można już tam quadem wjechać. To trzeba będzie się wybrać i nagrać wam film, jak wygląda łowienie siei. Zawsze mnie zastanawiało, bo tak samo śledzę inne kanały wędkarskie. Czasami oglądam też i te duże kanały wędkarskie z Ameryki. Jak oni robią, że nie łowią małych ryb. Jaką rybę by nie złowili, to u nich zawsze pod rekord podchodzi. Małych nie ma. Ja dochodzę do wniosku, że to jest jakaś ściema, bo różne ryby się łowi, i małe, i duże, i czasami w ogóle tych ryb nie ma. Ja wam chcę pokazać naprawdę, jak u mnie dzień wygląda na tych rybach, a nie jakiś pokolorowany i upiększony. No i nadszedł ten czas, że już pora się żegnać. Niedawno się witaliśmy. Tak mijają właśnie dni na rybach bardzo szybko. Jak widzieliście, fajne ryby były. Dwa ładne sandacze, dwie piękne sieje. Jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego dnia. Czy mogło być lepiej? Zawsze może być lepiej, ale tak samo może być i gorzej, więc nie ma co narzekać. Ryby były. Fajnie, czas spędzony. A co chciałem wam jeszcze powiedzieć na sam koniec, że podjąłem decyzję, to co mówiłem. Następny film będzie na siei, więc kto nie ma jeszcze subskrypcji, zróbcie subskrypcję, na pewno tam się będzie działo. Jak film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarze, jak u was wyglądają połowy już pod koniec sezonu podlodowego, bo już naprawdę dosyć długo ta zima trzyma, przynajmniej u nas. Bardzo mroźno było, ta ryba w większości położyła się na dnie i chce przeczekać już.
więc jest mniej aktywna, no ale mimo to i tak udało się złowić fajne ryby, więc mówię, no a sieja będzie na pewno ciekawa. Więc już zapraszam Was na następny film. A jak mówiłem, zostawcie łapkę, zostawcie komentarz, zróbcie subskrypcję, jak jeszcze nie macie. I do zobaczenia na następnym filmie. Cześć!